Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z D S J cztery. No lecimy dalej z Pucharem Świata Widzów, moi drodzy. Jak widzimy po tych wszystkich mistrzostwach świata w lotach, czas na powrót do Pucharu Świata, sporo przed nami jeszcze, więc no trochę jeszcze nam to pewnie zajmie. No i co? Szczyrk H S sto cztery nas czeka. Zobaczymy, jak tutaj dzisiaj spiszą się nam poszczególni zawodnicy, między innymi B W sto trzydzieści cztery, który zaczyna. No mała skocznia. No jest chyba dobra wiadomość dla mnie. Ja już małych skoczni to już żygam nimi, ale no trzeba jakoś sobie poradzić. sto jeden metrów, B W sto trzydzieści cztery zaczyna. Nota też bardzo wysoka. No i drugi numer to oczywiście Maciek. No i Maciek daleko, łopanie. sto pięć, ależ to bombał teraz. A możemy dzisiaj takie skoki oglądać. A co cię to obchodzi? Jak on daleko skoczy. Bardzo podobnie do B W mi się wydaje. sto dwa i pół, jednak dalej półtora metra. No i pięć punktów przewagi nad B W, który na razie na ostatnim oczywiście miejscu. Piaks. Oj, Piaks, to wyjście z progu było chyba gorsze. Noty też nie powinny być najwyższe, choć są i trzecie miejsce. sto dwa metry Piaksa, Maciek nadal liderem. Jan Zban. Jan Zban. Nieźle. Trzecie miejsce, sto dwa i pół. Ex aequo z Piaksem. No i następny Koziszek. Miejsce bardzo odległe Koziszka. Więc no... No nie może punktować od jakiegoś czasu Koziszek. To jest jego największy problem. No i ten skok to jest na trzecie miejsce sto dwa metry. To jest jeden z lepszych jego skoków, jakie oglądaliśmy w ostatnim czasie. Savix. Też się Savix nie może w Pucharze Świata podnieść tak, żeby naprawdę zacząć walczyć o coś więcej niż o dół tabeli. Teraz trzecie miejsce sto dwa. No ale uwolnił się od tej trójki Piaksa, Jana Zbana i Koziszka o pół punktu. Nadal Maciek liderem. Filip Kasprzyk. Oj nie, Filip Kasprzyk na pewno nie. To jest bardzo słaby skok. No i dopiero ósme, ostatnie miejsce. Najgorsza odległość dziewięćdziesiąt siedem i pół. Mati Haku, numer dziewiąty.
No tu cały czas walka w Pucharze Świata jest, no, cały czas aktywna, choć tam trochę zamaskowany zawodnik odleciał, ale no, wiemy, że to jest jeden konkurs tak naprawdę. Trzecie miejsce teraz Mati Haku. Pół punkta za a co cię to obchodzi, choć pół metra dalej skoczył. Fafi. Też chciałoby się go zobaczyć, jak walczy o coś więcej. No ale jak widzimy, no cały czas nie ma tej dyspozycji ustabilizowanej. sto dwa i pół, teraz czwarte miejsce. To nie jest najgorszy skok ex aequo z Saviksem. Patrol Shot. No, Patrol Shot też. No, chciałem powiedzieć, że no, już miał ostatnie konkursy bardzo słabe, ale ten chyba jeszcze gorszy. Tylko Filip Kasprzyk przed nim. Patrickson. Spóźnione wyjście z progu. No i też nie doleciał zbytnio daleko. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, to jest dziesiąte miejsce, trzy ostatnie miejsca. Patrickson, Patrol Shot i Filip Kasprzyk w chwili obecnej. Limocy. No, Limonka też zawodzi cały czas. Na całej linii można powiedzieć, że miał może dwa konkursy w ciągu obecnego sezonu, gdzie naprawdę spisał się w miarę, a tak skacze tak jak teraz widzimy. sto jeden i pół, dziewiąte miejsce, odległa pozycja, raczej bez szans na awans do drugiej serii. Czas zacząć zabawę. Czas zacząć zabawę. Daleko, ale miejsce, które trzecie, sto cztery. Ex aequo z Mati Haku. No i następny to jest Ksawer. Też nie. Też to nie był dobry skok, sto jeden i pół, dziesiąte miejsce, tuż przed Limonką. No ale to jest odległa pozycja. Pięciu tylko skoczków wyprzedza przed sobą, więc bardzo słabo. Peca. Peca, krótko. No zaczynamy oglądać krótsze, coraz krótsze skoki. sto metrów, trzynaste miejsce. No odległe wyniki, bardzo odległe. Anti-Avanti. No ten skok chyba możemy zaliczyć do lepszych, choć nie. sto jeden, jedenaste miejsce. Ex aequo z Limotsym. Karolina Białek. Numer osiemnasty. Zaczynamy powoli wbijać już do połowy konkursu. No a Karolina też króciutko, piętnaste dopiero miejsce, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół. No te skoki coraz, coraz to słabsze. Po pięknym początku teraz zaczynamy oglądać posuchę wielką. Bartolini. Oj, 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 Bartolini bardzo do narty w górę podniósł, ale to może mu pomogło. Nie zapomnijmy, to jest mała skocznia, a nie mamut. Drugie miejsce sto cztery, tylko półtora punkta za Maćkiem. Kongo.
Kongo, Kongo, nie. Tutaj czternaste tylko miejsce Kongo, ex aequo z B W sto trzydzieści cztery. No i oglądamy następnego, to jest Gilon Pawilon. Wyjście z progu nie najgorsze, teraz dobrze ten lot ułożyć, no ale coś tu nie zagrało. sto dwa miejsce ósme ex aequo z Piaksem, z Janem Dzbanem i Koziszkiem. Krzesło Cyborga. Też ma pojedyncze konkursy czasem całkiem niezłe, a potem jest klapa. No i chyba tym razem bardzo podobnie. trzynaste miejsce dopiero ex aequo z Limocym Anti-Avantim. Petitek dwadzieścia jeden. Chciałoby się powiedzieć, że powinien skoczyć daleko. No ten skok nie najgorszy, sto dwa i pół, miejsce szóste, więc jeden z tych lepszych skoków, jakie w ostatnim czasie oglądamy. No i Mati tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. No nieźle to wyglądało. I też miejsce szóste ex aequo z Petitkiem, więc koło siebie są. No i Konrid. Konrid. Daleko, no zaczynają się chyba skoczkowie budzić. sto trzy i pół, miejsce trzecie Konrida, tylko za Maćkiem i Bartolinim. Kari. Kari chyba nie, ten skok chyba troszkę za słaby. Ale jest miejsce siódme, proszę bardzo, noty za styl bardzo pomagają i ex aequo z Petitkiem Matim. Brawo. No to Aldinum. Aldinum, no takie dziwne to wyjście z progu, ale skok ogólnie bardzo dobry. sto dwa metry daje mu dwunaste w tym momencie miejsce ex aequo z Piaksem, z Janem Dzbanem, Koziszkiem i Gilonem Pawilonem. Red Card. To może być ten skok, tak jest! Myślę, że drugie miejsce, sto cztery i pół. Drugie miejsce, pół metra tylko bliżej od Maćka, który jak najdalej, na razie najdalej skoczył. No i punkt za nim dokładnie z Red Card. Mati sto dwadzieścia trzy. No wyjście z progu nie za dobre i skok nie będzie zbytnio dobry. sto jeden i pół i dopiero dziewiętnasta lokata Matiego, więc no to pokazuje, no że będzie mu dzisiaj ciężko awans, naprawdę. Kamil.
Oj, Kamil ładnie. To jest sto trzy metry i to jest miejsce ósme w tym momencie dla Kamila. Gabriel. Też daleko, ale na które miejsce? Na miejsce dziewiąte. Ex aequo z Petitkiem, Matim i Karim. Więc też doborowe towarzystwo. No i M T Q. M T Q stara się, stara się, ale to jest bardzo krótki skok i raczej bez szans dzisiaj na awans. dwudzieste dziewiąte miejsce. Noty też bardzo kiepskie, co na małej skoczni to jest jak zabójstwo. Banancio. Banancio. Nie. Braknie, braknie na pewno tutaj. piętnaste dopiero miejsce. No on jest w tym peletonie. Piax, Jansban, Koziszek, Gilon, Pawilon i Aldinum. Tony Bow. No Tonic Bow, jakbyśmy ujrzeli dobry skok. A taki oglądamy. I trzecie miejsce. Proszę bardzo, ex aequo z Bartolinim. Stel Eleven. Trochę nam Stel w klasyfikacji generalnej spadł. Czy to może jest konkurs, w którym się odbuduje? Zobaczymy. Na razie spokojny lot Stella. I to jest bardzo dobry skok Stella. Miejsce piąte, sto cztery metry. Więc jakby Stel się troszkę nam odbudował. Bynajmniej w pierwszej serii. Zobaczymy, co będzie w drugiej. Bledrow. No, Bledrow też nam przygaza, szkoda, bo już wydawało się, że naprawdę wchodzi na ten poziom. trzydzieste miejsce. No i raczej Bledrowa w drugiej serii nie ujrzymy. Obkuldun. Nie, też to jest taki sobie skok. dwudzieste trzecie miejsce dopiero daje w tym momencie ex aequo z Ksawerem, więc daleka droga przy-, do awansu jeszcze. Gienko Cox. No, powoli zbliżamy się do tej dziesiątki, no ale Gienko Cox na pewno w niej no, no nie wróci po tym konkursie. dwudzieste szóste w tym momencie miejsce. Bardzo kiepski ten skok. No i następny Ludwiczek. Ludwiczek cały czas walczy i proszę bardzo, taki skok to jest świetna odległość. Szóste miejsce z Konridem, więc bardzo dobrze skoczył. No i ja to mam szczęście.
Oj, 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 ja to mam szczęście kiepsko. Więc tutaj odpada nam na pewno trzydzieste czwarte miejsce, tylko sto metrów, ja to mam szczęście. No to jest trochę niespodzianka. Kimberlusia. Poprawny skok, powiedziałbym. sto dwa i pół, trzy dwudziestki co prawda, dwie dziewiętnaście i pół, dziewiąte miejsce dzięki temu ex aequo z Mati Haku i czas zacząć zabawę. Dobre miejsce do ataku, zobaczymy. Butix. Wyjście z progu kiepskie. To i skok kiepski. No niestety, ale mała skocznia, bolączka Adriana nadal. dwudzieste siódme miejsce co prawda w tym momencie, ex aequo z Mati sto dwadzieścia trzy, ale do awansu daleka droga, bo on przecież jeszcze ma dziewięciu. Kari czterdzieści cztery między innymi, no, który wybrał inną strategię, no i skoczył dalej od niego. Ale dwudzieste piąte, więc chyba za? Nie, przed jednak. Ex aequo z Ksawerem Jopkiem jest Kari. Orionek. No, troszkę Patryk się nam zaczął podnosić w tym Pucharze Świata, bo miał taką już sentencję spadania, no ale ten konkurs nie wiem, czy mu się uda. siedemnaste miejsce, sto dwa metry, więc jednak. Noty za styl, wszystkie po dziewiętnaście i pół, dobre oceny. No i dzięki temu chyba uda się awansować. Poke Switcher sześćdziesiąt dziewięć. O lotach już wolałby zapomnieć. Ten skok na miejsce trzynaste, sto trzy i pół. No noty, gdyby były trochę wyższe, pewnie by wylądował w dziesiątce, a tak trzynasty. Wikto. No to już sama końcówka, to już ci wszyscy najlepsi skaczą. Wikto, to wyjście z progu kiepskie i skok jest kiepski. Wikto dzisiaj chyba pożegnamy, trzydzieste dziewiąte miejsce, więc niestety dzisiaj Wikto bez awansu. Krzysiek Sportowiec. Oj, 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 Krzysiek to samo, dzisiaj bez awansu. Więc to już jest pewne, że ta dwójka odpadła nam. No i następny Patryk Wójtowicz. No, też bardzo nierówne skoki Patryka w tym sezonie. Ale tutaj też to samo, widzimy. Zbyt wczesne wyjście z progu, czterdzieste siódme przedostatnie miejsce. No to jest tragedia. Dani dwadzieścia trzy. Cały czas w grze oczywiście Dani. Nie można go skreślać nigdy, on jest zawsze w każdej sytuacji gotowy. dwudzieste siódme miejsce teraz Daniego. To jak to wygląda? No na dwudziestym siódmym mamy trochę ich tutaj. No i czas na Cydzika. Co pokaże Cydzik? Czy będzie awans?
No oczywiście, że będzie. Skok świetny, noty mogły być wyższe. Dziewiąte miejsce ex aequo z Mati Haku, czas zacząć zabawę i Kimberlusią. Ale zrobił swoją robotę, teraz musi patrzeć, co zrobi zamaskowany zawodnik. Czy będzie awans zamaskowanego? No tak nie powiedziałbym. Jest dwudzieste drugie miejsce, więc sto jeden i pół starczyło. Więc po pierwszej serii no mamy niespodziankę. Prowadzi Maciek. To jest sensacja. Redcar na drugim miejscu, trójkę zamyka Bartolini, Tonic Bow, dalej piąty Stel Eleven, szósty Conrid z Ludwiczkiem, ósmy a co cię to obchodzi, dziewiąty Mati Haku, czas zacząć zabawę Kimberlusia i Cydzik. No na dole z awansem mamy aż e, czwórkę. Ksawer, Obkuldun, Kari, Dani dwadzieścia trzy, więc dzisiaj sporo zawodników może nie zapunktować. I to może być naprawdę duża sensacja. No my już czekamy za drugą serią. Butix trzydziesty trzeci, ex aequo z Mati sto dwadzieścia trzy, więc to jest słabo. Ksawer zaczyna zatem. Zobaczymy, jak sobie poradzi w drugiej serii Ksawer. Czy odskoczy troszkę rywalom w tej drugiej serii? No zrobił robotę niezłą. sto dwa metry, dobre oceny. Teraz musi patrzeć, co na to odpowiedzą inni, między innymi Obkuldun. Obkuldun dalej. Zdecydowanie dalej, to on będzie nas przewodził. sto cztery metry Obkulduna. I Kari czterdzieści cztery. No jeden z tych, z tej czołówki Pucharu Świata, więc też musiałby się postarać w tym skoku. No ale ten skok krótszy. Ale na miejsce drugie starczyło ex aequo z Ksawerem, więc no nie chcę się rozstawać, chłopaki. Dani dwadzieścia trzy. Również dwudzieste dziewiąte miejsce. No ale u niego musiał być naprawdę solidny, bardzo solidny skok. A jest kiepsko. No jest ostatnie w tym momencie miejsce Daniego dwadzieścia trzy. No i toż, zaczynamy teraz batalię. dwudzieste drugie miejsce Piaks. No tam sporo ich jest na tym dwudziestym drugim miejscu. I Piaks chyba jako pierwszy nie zapunktuje. Oj, oj, oj. Piąte miejsce, bardzo krótki ten skok, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół. I Piaks raczej dzisiaj bez punktów. Jansban. A co Jansban będzie z punktami? Będzie! To był dobry skok. Pierwsze miejsce sto trzy i pół, dwieście sześćdziesiąt siedem nota, więc Jansban swoją robotę wykonał. Koziszek. Też krótko. Miejsce, które szóste. Więc za Danim przed Piaksem, ale to też jest bez na razie punktów. Gilon Pawilon.
No, Gilon Pawilon swoją pracę też myślę wykonał. Trzecie miejsce, więc tam punkty będą. Z tego na pewno będzie zadowolony Aldinum. Aldinum, to wygląda kiepsko. Aldinum i która lokata? W tym momencie ósma, więc za Piaksem, za Koziszkiem przed Piaksem. No więc robi się ciekawie. Banancio też dwudzieste drugie miejsce. Daleko Banancio zrobił swoją pracę. Miejsce czwarte, sto dwa i pół. Szkoda, że nie ma prowadzenia, no ale tu niewielkie straty są. Jansban cały czas liderem. No i zamaskowany zawodnik skacze. Kiepsko! To może być bez punktów, moi drodzy. Ósme miejsce w tym momencie. Więc chyba punkty ma, ale za Tanim dwadzieścia trzy jest, więc dla nich jeden punkt chyba nad nim odrobi. Do niego. Savix. Daleko Savix. Będzie chyba lider. Musi być dwieście sześćdziesiąt siedem przecinek pięć. Ta sama odległość co Jana Dzbana, więc zrobił swoją pracę. Fafi. Fafi nie. Kiepsko. Ósme miejsce Fafiego. To punkty będą, ale marne. Orionek. On również to dziewiętnaste miejsce okupował. No, najlepsza pozycja byłaby dla niego w tym momencie pierwsza, ale raczej tego nie osiągnie. I tu chyba będą bez punktów. Jedenaste miejsce ex aequo z Koziszkiem w tym momencie. Więc no bardzo ciekawie się tu nam zrobiło. Petitek dwadzieścia jeden. Petitek daleko! Mamy nowego lidera konkursu. sto cztery i pół. Bardzo dobra odległość. No i nota też o półtora punkta wyższa od Savixa. Mati tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, miejsce piętnaste. Też daleko. O, oglądamy ładne, dalekie skoki. Drugie miejsce Matiego. Oni w klasyfikacji koło siebie z Petitkiem są. No i Kari. Kari też daleko, ależ teraz mamy ładną walkę na metry. Ex aequo z Matim cały czas jest. Ta sama odległość, te same noty. No to Gabriel.
No i nie krócej. To był krótszy skok i od razu spadek aż na dziewiąte miejsce ex aequo z Ksawerem i Karim czterdzieści cztery. Poke Switcher sześćdziesiąt dziewięć, czternasta lokata jego była, więc ma tu szansę na poprawę. Zobaczymy, czy wykorzysta tą szansę. Starał się jak mógł. Miejsce drugie, sto cztery. Ex aequo z Mati tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery i Karim. No ładny, ładny skok Poke Switchera, no ale wiadomo, jeszcze mogło być o pół metra dalej chociaż. Kamil. Kamil, miejsce trzynaste i to jest kiepski skok Kamila niestety. Dopiero dziesiąta lokata, ex aequo z Ksawerem, Gabrielem i Karim czterdzieści cztery. Mati Haku. Dziewiąte miejsce. Oj, uwaga, Mati, to będzie kiepski chyba skok, tak mi się wydaje, choć starał się do samego końca. No i miejsce siódme, ex aequo z Obhuldunem. Czas zacząć zabawę. Oj, to wyjście z progu takie za bardzo wycofane. No i efekt od razu spadek na dziesiąte miejsce, ex aequo z Banancio. Kimberlusia. Dobre miejsce do ataku, trzeba teraz tylko oddać dobry skok. No a takiego nie oglądamy niestety. Miejsce dziesiąte, wkracza tam do czas zacząć zabawę i Banancio Kimberlusia, więc tutaj no za dużo nie zawojowała. Cydzik, wicelider, moi drodzy. Jego skok bardzo ważny w kontekście dzisiejszego konkursu. Cydzik robi swoje. sto cztery i pół metra, dwieście siedemdziesiąt jeden nota, dwa punkty przed Petitkiem. I teraz, a co cię to obchodzi? Zobaczymy, sto dwa i pół w pierwszej. Teraz trzeba też bardzo daleko skoczyć, jeżeli chce się być wysoko. I koło Cydzia i to robi. To robi, proszę bardzo, ex aequo z Cydziem, a co cię to obchodzi? Pół metra krócej, ale noty wystarczające. Proszę. Konrid. Szóste miejsce Konrida. O, to są dalekie teraz skoki, tu trzeba się skupić na odległości i skakać swoje. Konrid robi dobrą robotę, ale na miejsce czwarte. Za Petitkiem jeszcze, który cały czas na podium się utrzymuje. Ludwiczek, miejsce szóste. Ludwiczka, czy będzie podium? Dzisiaj dla Ludwiczka zobaczymy. Na razie wyjście z progu ładne. Skok też daleki. Czy noty za styl wystarczą na prowadzenie? Tak jest! Pół punkta przed... A co cię to obchodzi Cydzikiem? sto trzy i pół wystarczyło. No i Stella Eleven, miejsce piąte Stella.
On też walczy o powrót do dziesiątki i ten skok może mu w tym pomóc. Wystarczy go dobrze oddać. No i drugie miejsce ex aequo, za co cię to obchodzi, i Sydzikiem Stel. Więc no, doborowe towarzystwo Bartolini. Wkraczamy do pierwszej trójki. Czy Bartolini stanie na podium, a może wygra te zawody? Zobaczmy, chyba ani jedno, ani drugie mu dzisiaj nie grozi, bo to jest krótszy skok od poprzedników. Dziesiąte miejsce dopiero Bartoliniego ex aequo z Saviksem. No i Tonic Bow. No Tonic Bow ma szansę na bardzo dobry wynik. Wystarczy oddać tutaj drugi dobry skok, ale już widzę, że ten drugi skok jest kiepski. I to jest dopiero dziesiąte miejsce z Tonic Bowa. No więc troszkę zawiódł mnie. Red Card. Drugie miejsce było w pierwszej serii, więc no powinno być, ale no to jest za słabo. Czternaste miejsce Red Card, więc też mocno spadła. M. Mati Haku, Red Card i Ofkuldu na czternastym miejscu. No i został tylko Maciek. Zobaczymy, co zrobi Maciek. No nie skoczy tego, Maciek spadnie bardzo. Osiemnaste miejsce Maćka dzisiaj. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół w drugiej tylko. No więc dzisiejsze zawody wygrywa nie kto inny jak właśnie Ludwiczek. A co cię to obchodzi? Stel Eleven i Cydzik na drugim miejscu, na piątym Petitek dwadzieścia jeden, szósty Mati tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, Conry, Kari i Poke Switcher sześćdziesiąt dziewięć. Dziesiątkę zamyka Tonic Bow, moi drodzy. Na na dole dzisiaj bez punktów Aldinum i Piax, a Koziczek z Orionkiem po dwa punkty. Zamaskowany zawodnik na dwudziestym ósmym miejscu, Dani dwudziesty siódmy. Więc no nie wiem, czy Cydzik nam nie zostanie nowym liderem Pucharu Świata ponownie. Spójrzmy na klasyfikację generalną Pucharu Świata. Tak jest. Cydzik z dorobkiem sześćset dwadzieścia punktów, jako pierwszy przekracza do, y, sześćset punktów, obejmuje prowadzenie. No i tutaj jego przewaga to nie czterdzieści punktów, tylko trzydzieści dwa punkty ma przewagi nad zamaskowanym zawodnikiem, który jest drugi. Na trzecim miejscu Dani dwadzieścia trzy, no który już zaczyna tracić konkretną ilość do Sydzika, więc moi drodzy, powoli zaczyna nam się rysować, ja zapiszę grę od razu. Yy, powoli zaczyna nam się yy, zarysowywać tutaj klasyfikacja generalna Pucharu Świata. Cydzik i zamaskowany zawodnik jakby zaczęli między sobą tylko walczyć. Bo tak to w tym momencie wygląda. Dani zaczyna tracić, potem na czwartym miejscu jest Patryk Wójtowicz, ex aequo z Poke Switcherem sześćdziesiąt dziewięć. No ale oni stratę już mają ogromną do niego. Krzysiek Sportowiec szósty, siódmy Ludwiczek. Ludwiczek, nie zapominajmy, mają trzy, ma trzy zwycięstwa w tym sezonie. No ale niestety pojedyncze konkursy To są zwycięstwa, a tak no czasami słabo przęgnie. No może mu się jeszcze coś uda zrobić. Ósmy Wikto, dziewiąty Orionek, dziesiątkę nas zamyka w tym momencie Stel Eleven. No ale tutaj jest do dziesiątki, no peleton wręcz, żeby awansować. Co tu się dzieje na dole, bo tego jestem najbardziej ciekaw. No w tym momencie, moi drodzy, yy, brakuje tylko Koziszka, Jaksa, Maćka i B W sto trzydzieści cztery, żeby mieli setkę. Ale Maciek troszkę uciekł tutaj B W znowu, bo zdobył jakieś większe punkty, choć mógł dzisiaj nawet stanąć na podium, gdyby ten drugi skok oddał lepszy. No ale Koziszek, Piaks, Maciek i B W sto trzydzieści cztery, no oni jeszcze setki nie mają, więc to jest dla nich na pewno cel na następne konkursy. No mają jeszcze trochę ich, żeby spróbować tego. No a ja się z wami w tym momencie żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Oczywiście, jeżeli wam się podobał, łapka w górę, jeżeli nie, no to łapka w dół. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na Discorda, którego macie w opisie. Tam zawsze są informacje o odcinkach albo nawet same powiadomienie, że właśnie wleciała nowa aktywność na mój, na mój kanał. Więc no cóż, dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!